Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy naleśniki wczorajsze. Jest to dziwna nazwa, ale naleśniki możemy wykorzystać z poprzedniego dnia. Ja zrobię na bieżąco i będziemy potrzebować jedną szklankę mąki pszennej, szklanka o pojemności 250, 2 jajka, pół szklanki mleka, pół szklanki wody, 2 łyżki stopionego masła. I należy bardzo dokładnie połączyć. Dodajemy również, złośliwość rzeczy martwych, zepsuł mi się, ale to dodamy soli. Jeżeli lubimy, to niewielką ilość cukru. I dokładnie ciasto mieszamy, a ponadto będziemy potrzebować 4 jajka, pół szklanki mleka, 10 deko sera żółtego i 10 deko kiełbasy. Teraz ciasto połączę i zostawię, aby odpoczęło na 20 minut. Kiełbasę i ser dokładnie pokroję. I później będziemy smażyć naleśniki. Naleśniki smażymy na suchej patelni, ponieważ do ciasta dodałam masło. Tak, ciasto już ma jednolitą konsystencję i będziemy smażyć. Jak ciasto odpocznie, smażyć naleśniki. Naleśniki już mam usmażone. Do jajek dolewam mleko. Dodaję sól i pieprz. Solą mamy problem, ale to posolimy naturalnie. I dokładnie należy połączyć. Tak, mamy połączone. A naleśniki dajemy na deskę, zwijamy w rulon i będziemy kroić. Takie paseczki.
I na rozgrzanej patelni, patelnię rozgrzewamy, dajemy 2 łyżki tłuszczu, dodamy naleśniki, ponieważ te naleśniki mają nazwę z wczorajszego dnia, bo u mnie są naleśniki dzisiejsze, ale można wykorzystać z poprzedniego dnia. I na patelnię daję naleśniki na całą powierzchnię. Rozprowadzam. A do masy jajecznej dodaję kiełbasę, ser i szczypiorek. I dokładnie mieszamy. Tak. I teraz całość dajemy na patelnię, przykrywamy i będziemy smażyć 5 minut z każdej strony. Tak. Przykrywamy patelnię i smażymy 5 minut. Naleśniki pod przykryciem już mamy z jednej strony zapieczone i teraz należy je obrócić. Ja to zrobiłam w ten sposób i teraz zsuwamy ponownie na patelnię i zapiekamy z drugiej strony. Naleśniki wczorajsze. I tak oto naleśniki mamy gotowe. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Naleśniki wczorajsze. Jeszcze posypałam serem, a tak wyglądają w przekroju. Naleśniki wczorajsze.